Dobry wieczór. Rozpoczynamy pomeczową konferencję prasową. Witam trenera gości pana Jaromira Wieprzęcia, trenera gospodarzy Dariusza Banasika. Witam przedstawicieli mediów i tradycyjnie najpierw proszę trenera gości o ocenę dzisiejszych wydarzeń na boisku w Pruszkowie. Bardzo proszę.
No cóż, jesteśmy zadowoleni z tego punktu. Muszę podziękować chłopakom szczególnie za drugą połowę, chociaż mecz nam się nie ułożył, bo myślę, że tak do 20-25 minuty Znicz miał przewagę i już tam nas zdominował w tej pierwszej połowie. Potem o dziwo, gdy my przejęliśmy troszeczkę inicjatywy i mieliśmy swoje sytuacje, dostajemy bramkę ze stałego fragmentu gry, na który żeśmy zespół uczulali. Ale mówię, no, ta pierwsza połowa nam nie wyszła zdecydowanie, oprócz tych <clears throat> 10 minut. W drugiej to też nie był jakiś wielki mecz w wykonaniu mojego zespołu, ale na pewno podjęli chłopcy już walkę. Potrafiliśmy wykorzystać sytuację, którą żeśmy sobie stworzyli. No i mówię, słowa uznania za to, że te ostatnie 15-20 minut potrafili w 10 utrzymać wynik remisowy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę trenera.
Teraz z mojej strony, jak to wyglądało? No na pewno my nie jesteśmy, tak jak tutaj goście, zadowoleni z tego jednego punktu, <clears throat> bo chcieliśmy wygrać ten mecz. Wydaje mi się, że pierwsza połowa, tak jak trener powiedział, można powiedzieć, początek na pewno zdecydowanie dla nas, potem troszeczkę się to wyrównało, natomiast no ja trochę z tej drugiej połowy nie jestem zadowolony, bo wydaje mi się, że przeciwnik praktycznie stworzył tylko jedną sytuację, no, którą wykorzystał. Wiedzieliśmy po analizie, że to jest taki zespół, który jest <clears throat> dosyć dobry w ofensywie, ma dobrych zawodników, strzelców, którzy dużo strzelają i ma też bardzo silne boki, właśnie między innymi tutaj Jakubowskiego i Mikołajczaka, którzy dośrodkowują, z tego bramki zdobywają. Wiedzieliśmy to niestety, no nie uchroniliśmy się przed stratą bramki. Natomiast co, wydaje mi się, że w przekroju całego meczu byliśmy zespołem lepszym. Szkoda, że nie udało nam się udokumentować tego w końcówce spotkania, bo graliśmy w przewadze jednego zawodnika. Ja się cieszę, że tutaj pracujemy nad drużyną, bo wcześniej to raczej się odbywało odwrotnie, że raczej to my te kartki łapaliśmy, a tutaj można powiedzieć, że piąty mecz i w piątym meczu my gramy w przewadze, a zespoły no jednak to nas bardziej tam kopią, faulują i dostają czerwone kartki. To nie jest przypadek, bo to jest piąty mecz rzędu. Natomiast tak jak mówię, no szkoda, że tak się nie stało. Nie wiem też, czy był faul na bramkarzu. Maciek mówi, że wyskoczył, że nie trącił bramkarza, no wydawało się, że był, natomiast no szkoda, bo to mogła być bramka na 2-1. Też szkoda tej poprzeczki, gdzie tam Nawrocki gdzieś <clears throat> uderzył, ale według mnie powinniśmy jeszcze troszeczkę więcej sytuacji stworzyć i no może wygrać ten mecz. Także gratuluję tutaj zespołowi Stali z tego jednego punktu, natomiast no, My musimy brać się do pracy, do roboty i zdobywać zwycięstwa w następnych spotkaniach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów? Bardzo proszę.
Pytanie do trenera Stali, Michał Czarny, to będzie gotowy na następną kolejkę, jeżeli nie, to jeszcze jak długo, bo teraz wypada KH, więc się robi problem w środku.
No, Michał zaczął trenować indywidualnie. Myślę, że jeszcze na najbliższe spotkanie z Górnikiem Wałbrzych nie będziemy brali go pod uwagę, ale mam nadzieję, że już za 2 tygodnie na kolejny mecz u siebie będzie wszystko w porządku i będziemy mogli na Michała też liczyć.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Jeżeli nie, bardzo dziękuję trenerom.
Wesołych świąt Państwu życzę. Również.